Powiesz ładnie?
Powiedz ładnie wujek.
Powiedz ładnie wujek.
Wujek.
A ciocia? A powiesz ciocia ładnie?
Maja, spójrz się w telefon.
A teraz to się zajęła, to wiesz.
Pokaż mi go.
Powiedz ładnie wujek.
Wujek.
Konrad.
Ciocia.
Ciocia.
A powiedz ciocia Paula.
Powiedz Paula.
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 Nie zakrywaj. A powiedz Konrad.
Kociak.
Konrad, ładnie.
Powiedz wujek hello. Powiedz tak hello.
Hello, powiedz.
Halo.
<laughs> Hello.
Powiedz, kiedy przyjedziesz?
Powiedz, kiedy przyjedziesz?
Powiedz przyjedź.
Powiedz, przyjedź.
Tak.
A powiedz chodź.
Chodź.
Powiedz wujek chodź. No powiedz tak. Wujek chodź. Wujek chodź.
Chodź.
No.
Chodź.
Chodź wujek.
Chodź.
A teraz, a teraz ciocia chodź.
No to pomachaj ładnie. Pomachaj i powiedz ciocia, papa.
Papa.
Papa, ciocia.
Ciocia papa. Ciocia papa.
No dobrze, to papa, pozdrawiamy.